It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, a wy oglądacie gościa, który myśli, że hejterzy mogą mieć rację. Trochę racji. No dobra. Czasem przez pomyłkę mogą powiedzieć coś sensownego. Zanim polecę z koksem, to najpierw taka sprawa, że ostatnio żyję w takim skręceniu czasoprzestrzeni, że nie wiem, co się stało, co się ma dopiero stać, a co się nie odbyło z jakichś różnych dziwnych powodów. Tak więc siedzę ostatnio i zastanawiam się, czy ja gadałem na temat tego, że hejterzy mogą mieć rację? Chyba gadałem. Na pewno wymyślałem to jakieś głupie żarty. Czy ja na pewno to nagrałem? I tak, chyba nie! Przechodząc do sedna. Kiedy coś was interesuje, chcecie coś kupić albo zapoznać się z jakimś produktem bardziej, szukacie o nim informacji w sieci. Dla mnie jedną z najbardziej wartościowych informacji, jakie mogę pozyskać, to są informacje pozyskiwane od hejterów. A konkretnie nie od hejterów, tylko od ludzi, którym się dany produkt nie podobał. Bo przyjrzyjmy się temu. Tak, naocznie. Tak, patrzałkami. Jeżeli coś ci się podoba, to zazwyczaj nie idziesz marudzić na ten temat na forum. Podoba ci się dany produkt, to go używasz i jesteś zadowolony, zadowolona i koniec! Nie było tematu! Ale jeżeli produkt nawala, to wtedy idziesz się dowiedzieć, co możesz zrobić, żeby dany produkt naprawić, albo w ogóle poskarżyć się, że jest beznadziejny. A potem przychodzi Wizzu i czyta takie informacje, zanim sam się zaopatrzy w taką rzecz. Nie wiem, grę, usługę, cokolwiek. I to marudzenie podzieliłbym na trzy osobne grupy, dość ważne. Pierwsza to są ludzie o postawie roszczeniowej. To są ludzie, którzy potrzebują maść na ból dupki. To są ludzie, którzy kupili zepsuty, beznadziejny telefon za 200 i idą płakać w sieć, że to nie jest najnowszy iPhone. Bo są po prostu głupi. Niestety ich jest najwięcej, ale za to łatwo odrzucać ich informacje, bo widać, że są bzdurne. Tak samo łatwo odrzucać informacje drugiej grupy, to są ludzie, którzy trafili na produkt wadliwy, nie ze względu na to, że całość produktu, idea produktu jest wadliwa, tylko po prostu trafili na trefny egzemplarz. To też łatwo odsiać, jakaś wada fabryczna czy coś. Łatwo zauważyć, że ktoś trafił po prostu na walnięty egzemplarz, co też jest wartościową informacją, że w ogóle wadliwe egzemplarze się zdarzają i można sobie tak przejrzeć, jak duży jest to procent, tak na oko oczywiście. Trzecia grupa ludzi, ta, która mnie interesuje, to są ludzie, którzy mają jakąś, może nie tyle konstruktywną, ale krytykę na temat produktu. Na przykład nie podoba im się nie dlatego, że nie, tylko dlatego, że nie przypadł im do gustu. I można zobaczyć, z jakiego powodu dany produkt im się nie podoba. Na przykład rozglądacie się za nowym smartfonem. Macie fajny smartfon na oku i czytacie takie informacje, że no wszystko spoko, tylko beznadziejnie się używa, ekran jest troszkę niewygodny, trudno trafić się w klawisze wyświetlające się na ekraniku, bo mam za długie na to palce. I w tym momencie Wizzu patrzy na swoje palce, kurde no, mam spore dłonie. Znaczy się, bardzo prawdopodobne, ten telefon nie będzie dla mnie wygodny w obsłudze. Pójdę sobie potem do salonu, wezmę ten telefon do ręki, pobawię się 5 minut, mając na uwadze to, czy faktycznie wygodnie się po nim jeździ kciukami, czy nie. Ktoś zwraca mi z wyprzedzeniem uwagę, na co mam patrzeć. Patrzeć. Co?
Negatywne komentarze wielką moc mają, młody konsumencie. Podbita gwarancja gwarantuje długie i spokojne pożycie. Twoje szczęśliwe liczby to ,99. Nie kupuj produktów zamiennych, gdyż nie gwarantują one poprawnego działania. My też nie gwarantujemy. Rozmiar produktu ma znaczenie, nie tylko rozmiar opakowania. Kurwa. Dziękuję za uwagę i hej. Mistrzu, jakiś geniusz pomyślał, że nabijasz się z Azjatów, nie z głupich tłumaczeń w filmach Kung Fu Karate Mistrz. Zabij go.